Hej, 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 witajcie serdecznie, z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest 49. odcinek z przechodzenia gry LEGO Marvel Avengers na 100% i w tym odcinku ogólnie te 100% już osiągniemy, gdyż zostało jedynie kupić nam dodatki, postacie i pojazdy, ale dla mnie to jeszcze nie będzie 100%. Dla mnie 100% będzie wtedy, gdy zrobimy platynę. A no właśnie, ale w sumie po platynie zostanie jeszcze jedna rzecz, ale to wam w sumie powiem, albo w sumie powiem teraz. Tak, czyli w tym odcinku zajmiemy się, kupimy po prostu wszystkie postacie i wszystkie pojazdy i te dodatki. W następnym odcinku, 50, będzie taka fajna w sumie liczba. Zrobię tak jakby przegląd tych postaci, pokażę wam wszystkie postacie, po prostu wszyściutkie, wszystkie postacie, wszystkie pojazdy. W odcinkach następnych będę robił osiągnięcia do platyny na 100%, do platyny. A już po tych wszystkich osiągnięciach, po zdobyciu platyny, nagram dla was dodatek Ant-Mana i wtedy zakończymy sobie serię, chyba że zdobędę jeszcze dodatkowe dodatki, to ja też oczywiście nagram, a jak na razie zaczynajmy kupowanie, dokładnie tak. Więc dobrze. Na początek bierzemy wszystkie dodatki. Monety razy 2 mamy, monety razy 4, razy 6, razy 8, razy 10, wszystko jest, przebrania, szybka naprawa, zakupione. Wykrywacz żetonów postaci już mamy, wykrywacz złotych klocków bierzemy, przyda nam się bardzo. <laughs> Wykrywacz mini zestawów mamy, wykrywacz stanowi w opałach mamy, wykrywacz zadań bierzemy, szybkie budowanie bierzemy, szybkie kopanie bierzemy, zbieranie holograficznych monet bierzemy, namierzenie drugiego gracza oczywiście, że bierzemy, nieograniczone akcje drużynowe mścicieli bierzemy i to byłoby na tyle. Więc jeszcze sobie wszystkie aktywujemy. A mianowicie zrobimy je w ten oto właśnie sposób. Tutaj włączone, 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 włączone. Aktywujemy, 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 aktywujemy wszystko, co się da. I to są wszystkie dokładnie tak. Tak mi się właśnie wydawało, że za to jest osiągnięcie. No i bardzo dobrze. W takim razie świetnie. Mamy nałożone przebranie, tak? To ja to sobie jeszcze tylko ten dodatek wyłączę, bo to dla mnie nie wygląda właśnie fajnie, a niby jest od każdej praktycznie części, w większości częściach tych nowych. Ale mi się to nie podoba. I jeszcze tutaj zanim przejdziemy dalej, zobaczymy wszystkie komiksy naraz, czemu by nie. Jeśli się nie mylę, za to też jest osiągnięcie, to od razu sobie to zrobimy. Więc tak, tak wygląda pierwszy. Mam tak po kolei klikać całe 15 razy? No dobra, niech będzie. Ale powinno być tak, że mogę tak po prostu przewinąć, ale niestety nie mogę. No właśnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Co to za strzałki dwie po prawej stronie są? W sumie nie wiem nawet, ale okej, są to są. Piąty.
Szósty. Siódmy. <laughs> Ósmy. Tak? To ósmy? Czemu go teraz dali, a nie później? Okej, niech będzie dziewiąty. Iron Man, proszę bardzo. Tutaj w dyszce pod Henwaterze kryje się oczywiście Thor z Lokim. Tutaj mamy na przykład bez skutków nie jest źle i tutaj popatrzcie, jest Ultron z 12... Dobra. <laughs> Ultron był. Ok, tutaj wyrzuć ten gniew, pewnie Hulk. A no właśnie, 30 centów cena. Nie tak dużo, ale w sumie nie tak też i tanio. <laughs> Ja no żartuję. Koreańska kabała kolejowa, Black Widow, Czarna Wdowa, Świt Ultrona, Ultron traci rezon. Pięknie, komiksowy detektyw, osiągnięcia wszystkie mamy, a to chyba nie są jeszcze wszystkie. A Ant-Man został, ale go nie mamy jeszcze w tym momencie, więc dobrze. W takim razie ja stąd sobie idę i lecimy, kupimy postacie, ale już może na zewnątrz tego statku. Będzie to ładnie wyglądało, przynajmniej troszeczkę. W takim razie wyjdźmy jeszcze na górę i kupujemy postacie, a na koniec, a następnie zajmiemy się kupywaniem pojazdów powietrznych, jak i lądowych, bo chyba wodnych nie ma, z tego co mi się wydaje. W takim razie dobrze. 83% cały czas, albo w sumie kupiłem tylko dodatki, a to widocznie nie dawało procentów. Pewnie postacie dadzą. No ogólnie mamy 83,8% gry w tym momencie, ale za chwilę będziemy mieli więcej, tak mi się wydaje, przynajmniej. Więc dobrze, lecimy szybko na górę i zajmujemy się kupywaniem postaci. Może tutaj w jakimś takim ładniejszym miejscu. O, tutaj. Albo może tak na wschodzie słońca. Słońca nie ma. <laughs> Okej, więc bierzemy wszystkie po kolei. W takim razie zaczynamy od góry. Mamy Abominationa, Absorbing Mana, Agentkę Carter, Agent Sitwell, Agent Aim, Aldrich Killian. O, takie postacie. Później to wszystko zobaczymy. Tak na razie możecie sobie patrzeć tylko te ikonki. W następnym odcinku, jak mówiłem, zrobię tak jakby ich cały zbiór. Po kolei wszystko. A tutaj mniej więcej, żeby po prostu mieć te 100%, mieć już te wszystkie odblokowane. A no właśnie, Diamondback, Dr. Helen Ho, Detroit Steel. O, jakaś fajna postać. O kurczę, skubaniec. Ale kozak. Dobra, lecimy dalej. Demolition Man, Destroyer minifigurka, Daredevil, Damage Control, Crystal, Crossbones, wersja klasyczna, Karmozynowe Dynamo, Hrabia, Nefaria. Tak.
Mam tutaj Chess, Czas, Kapitan Universe. O, jak fajnie on wygląda. Kurczę, skubaniec, fajny. Okej, jedziemy dalej. Dużych postaci jest ogólnie Kapitan Brytania, Kapitan Ameryka, Sam Wilson, o proszę. Doctor Strange, Doom Doom Dugan, <laughs> Echo, Ellen Brandt, Falco, aj. Falcon wersja klasyczna i więcej nie ma, jest jeszcze zwykły. Znaczy jest Falcon i Falcon wersja klasyczna, Firebird, Gorilla Girl, Grandmaster, Grim Reaper, Happy Hogan, Hawkeye, Kate Bishop właśnie, Hawkeye, no i wersja klasyczna, Hazmat, Hellcat, Hogun, Hulk Killer, masa tych postaci jest ogólnie, Lou Ferrigno, o fajnie, Lorelei, Loki bez hełmu, no i znowu mój błąd, a nic nie szkodzi. Dobra, trzeba nieco przyspieszyć tempo. Loki garnitur, przywódca, Laura Barton, no, Laufey jakiś, a tu jest ten olbrzym lodowy, czy coś takiego, Korvac, Komodo, Sługus Crowley'ego, Justin Hammer, Jewel, Jessica Jones, Valet Crier, niech będzie Iron Man MK38, Iron Man MK40, 40, Superior, o kurczę. To jest moc, to jest moc. Okej, więc to chyba już wszyscy, a nie, jeszcze jest MK1, o to ten pierwszy, i MK5, o proszę, i tutaj MK16, i jeszcze MK25, i Srebrny Centurion, i wszyscy Iron Manowie. Żelazny Legion, Iron Fist, Ludzka Pochodnia, tutaj ominąłem postać, widzę. Bucky Barnes, wersja klasyczna, Mandaryn, Mandaryn, dwie wersje, Red Skull, Ultron Prime, o, też fajny. Tutaj mamy Ulysses, nie wiem, jak to się czyta, Reptil, Reptil, a to ten dinozaur taki, okej. Znaczy jaszczurka, coś takiego, Modliszka, Maya Hansen, Potężny Destroyer, Mockingbird, coś takiego, Księżycowy Rycerz, Panna Marvel, Panna Marvel, Marvel inna osoba, Nebula, mamy nick tego wszystkich, inny, o inny, Protektor, Quasar, <laughs> Rawa, nie wiem, <laughs> Hulk z brodą, o, Hulk z brodą, <laughs> Czerwony Hulk, Czerwona She-Hulk, Trauma, Tigra, Thunder Strike, Thanos, o Thanos jest nawet, Taskmaster, Swordsman, Striker, Striker, Stan Lee, o Stan Lee, macie mnie przemienić w Hulka.
Nawet nie tylko. Hulk Excelsior, Stunbuster i jeszcze mamy Iron Stana. O kurczę. Skubany. Czemu nie? Czemu nie? A to ciekawe, to jest ciekawe. Nawet nie spodziewałem się czegoś takiego, a tu proszę bardzo. Ołówek widzę, że ma. Jestem Iron Stan, proszę bardzo, osiągnięcia wpadają automatycznie, więc w sumie fajnie przy okazji tak. Dobra, więc jedziemy dalej. Ronan Oskarżyciel, Ronin Ostrze, Sentry, Naukowiec Shield, Scar, Speed, o Speed, Spitfire, Super Wiewióra, Super Wiewióra klasyczna, wszystko, wszystkie. Zimowy Żołnierz, Wiccan, Biały Tygrys, Wendigo, Wasp, Wendigo fajna postać. Whipper, Whale, Valkyria, dowodzący wartowników Ultrona, proszę bardzo. Wartownik Ultrona, Union Jack i czyżby to były wszystkie postacie? Nie, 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 nie. <laughs> X-Ray. Mamy wszystkie postacie. Czekam, czekam i patrzę. Tak, wszystkie. Procenty gdy mam wzrosły. Wzrosły elegancko, więc teraz musimy spaść tam na dół. Umie latać, prawda? Umie, elegancko. Też nie wiem w sumie po co, ale okej. Znaczy spaść na dół wiem po co, ale mogę... Nie, w sumie nie wiem. Okej, polećmy po prostu w dół, albo zeskoczmy, nawet będzie może szybciej. I tyle. I kupujemy pojazdy. Są pojazdy powietrzne i lądowe, z tego co mi się wydaje. A więc dobrze. <laughs> Fajny ogólnie jest ta postać z ołówkiem wielkim. No czemu nie? Czemu nie? A w sumie no będzie, w sumie rysować będzie szybciej, komiksy. <laughs> Dokładnie tak. Okej, w takim razie ja go sobie tutaj na szybko zmienię.
I know what we had our hands full right now, but there's some pretty bad stuff going down in the nearby area that could really use your attention.
No albo i nie. No właśnie. I tutaj biorę postać typu, nie, kogoś innego jednak wezmę. Na przykład tutaj taki, o proszę bardzo, potężny destroyer, destroyer, destroyer. Taki potężny chyba nie jest, ale niech będzie. Więc dobrze, zobaczmy, co my tutaj możemy kupić sobie, jakie pojazdy, jakieś fajne, <laughs> pewnie tak, pewnie tak. A więc dobrze, sprawdźmy to. Czy tutaj mamy tylko, jakie tutaj są ogólnie pojazdy? Powietrzne, tak? Okej, no to ścigacz Chitauri, statek mrocznych elfów. Aha, to już miałem wzięte tak jakby, to już miałem kupione tak jakby, znaczy się. Więc dlatego to mi się tylko tak pokazało, rozumiem. Więc jedziemy dalej. Żyrokopter, podniebny motor Hawkeye'a, szalupa Helikariera, Aerowanna, proszę bardzo, Quinjet Hydry, ścigacz Lokiego, Lola, to jest Lola, aha, statek Malekita, helikopter Mandaryna, Księżycokopter, Quinjet Mściciele, Quinjet Miniatura, Quinjet Shield, Quinjet Kosmos, helikopter Shield, myśliwiec odrzutowy Shield, mały helikarier Shield, Wiewiórolot, helikopter Thanosa, statek Ultrona, Niechcący go włączyłem, ale niech będzie. I jest jeszcze, oczywiście, na sam koniec helikopter pionowego startu. Dobrze, więc samo pojazdy kupiliśmy wszystkie, a więc zmieniam postać na jakąś latającą, tylko nie wiem na kogo, kogoś nowego, ale kogoś, żeby umiał latać. Na przykład na inny raczej nie, na Korwaka, tak myślę, że on potrafi, dokładnie tak. W takim razie, aby kupić pojazdy, to myślę, że gdzieś na drodze trzeba znaleźć coś takiego. Czyli powiedzmy, że udajmy się w miejsce... Co to w ogóle za strzałki to na dole? A, to mnie do tego prowadzi.
Do you have a second?
A nie, a to są misje jakieś, ale to już mam wykonane wszystko, więc nie ma takiej potrzeby.
Don't worry, it's not worth the wait.
Chyba nie ma. W sumie nie wiem.
Things just
Nawet. Mniejsza z tym. Na razie po prostu zróbmy to, co zrobić chcę, a mianowicie kupię wszystkie pojazdy i tyle.
City shortchanged the last couple of
W sumie pewnie mam te strzałki dlatego, że właśnie włączyłem ten dodatek czy coś tam, a już tę misję ogólnie wykonałem, więc chyba nie ma po co tego robić już więcej, ale okej.
The captain got told off by the captain.
Zobaczmy nasze pojazdy.
I'm both jealous and
Samochody, pojazdy ziemne. <laughs> Dokładnie tak, więc bierzemy i jest ich nieco więcej. Ambulans, terenówka mścicieli, motocykl mścicieli, rower, <laughs> oczywiście motocykl Czarnej Wdowy, motocykl Bruce'a Bannera, buldożer, autobus, <laughs> Kapitan Ameryka Monster Truck, o proszę, samochód, samochód lata 40, wóz strażacki, śmieciarka, traktor hokeja, łazik hydry, czołg hydry, furgonetka z lodami, limuzyna, półciężarówka, samochód dostawczy pizzy, radiowóz, radiowóz niemiecki, motocykl policyjny, van Roxon, sportowy sedan, autobus szkolny, holownik, taksi, furgonetka Stako, uliczny zamiatacz, samochód sportowy Starka, mała ciężarówka, mały samochód, ciężarówka Shield, samochód Shield, terenówka Shield, ciężarówka techniczna i jeszcze sedan. W takim razie mamy kupione wszystko i nasz wskaźnik gry wynosi 100%. W takim razie w tym odcinku chciałem wam pokazać tyle. W następnym zrobimy szczegółowy, znaczy nie szczegółowy, ale po prostu wszystkie postacie, jakie są, wam pokażę. O jacie, dużo tego będzie, ale to zrobię. Więc jeśli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Udało nam się osiągnąć te 100% gry. A więc okej, trzymajcie się i cześć!